No, cześć Wam. Dzisiaj rozpoczynam tak troszkę nietypowo, bo od wiadomości. Tego jeszcze na Furtok dwadzieścia jeden nie było. Od wiadomości. Dlaczego? Ano dlatego, bo ci nasi rządzący, rządzący, ja mam takie, ja mam taki, ja tak sobie myślę, że ci nasi rządzący to zachowują się jak taki pies spuszczony z łańcucha. Miał ktoś z was psa albo ma? To dokładnie wie, o czym mówię. Ja mam, to wiem, o czym mówię. Pies, nieułożony pies, który spuszczony jest z łańcucha, prawdopodobnie narobi szkody. Yy, yy, wiecie, yy, jaki pies na, narobi szkód? Narobi szkód ten pies, który nie umie słuchać. I to jest dobre porównanie do naszych rządzących. Oni przestali słuchać. Zachowują się jak pies. E, robią szkody. A to chyba trafne porównanie. Zobaczcie, ja tutaj znalazłem parę najświeższych wiadomości. Takich, może nie zupełnie najświeższych, ale takich parodniowych. Można je uz-, można je, można je, yy, uznać, że są świeże. Ministerstwo Obrony Narodowej chce powoływać więcej żo- żołnierzy aktywnej rezerwy do odbywania ćwiczeń wo- wo- wojskowych. Yy, Władysław Kosiniak-Kamysz, mój faworyt numer dwa, szef M O N. <laughs> Coś niesamowitego. On też tam wzywa swoje. Armia wzywa rezerwistów na ćwiczenia. Wróćmy się jeszcze, bo tam chcia-, chciałem. Wojsko wzywa dwieście tysięcy osób. Sytuacja jest, sytuacja jest bardzo po-, poważna. Co tutaj jeszcze mamy? Co tutaj jeszcze mamy? Czekajcie. Szef B B N o obowiązkowej służbie wojskowej i ewentualnej wojnie. Wyjazd z kraju będzie utrudniony. Utrudniony dla tych osób, które, które mieszczą się w tych klamrach tego, tych osób, które mają wziąć udział w tych ćwiczeniach. Yy, tak. Yy.
Tak, co tutaj mamy jeszcze? Co tutaj mamy jeszcze? Aha. Przewijamy, przewijamy, czekaj. O, mamy Doncia. Donald Tusk, żyjemy w czasach przedwojennych. Musimy oswoić się z, na, z nadejściem nowej epoki. Żyjemy w najbardziej krytycznym momencie od czasów zakończenia drugiej wojny światowej, mówi Doncio. Następne dwa lata za, zadecydują o, o wszystkim. Następne dwa lata zadecydują o wszystkim, mówi premier. Tak, yy, przewijmy lepiej to dalej. Yy, tutaj mamy następnego, yy, następnego yy, yy, Europejczyka, Macrona, yy, Francuzik. Yy, to jest yy, z tej grupy narodowej, co w trzydziestym dziewiątym roku podali nam rękę. Yy, yy, szkoda słów. On tam mówił, on tam mówił, bo tu mi już prze, przeleciało, że Fra- Francja jest gotowa na wysłanie y, wojsk, y, wojsk y, na Ukrainę y, i tak dalej. Y, y, tak. I to, to naprawdę to jest mała cząstka, ja się nad tym nie chcę skupiać, bo to nie jest celem Furtok dwadzieścia jeden, żeby się skupiać tutaj na, wi- na wiadomościach, bo jak będziecie chcieli, to yy, będziecie mieli yy, w telewizorze. Trzeba włączyć tylko telewizor i tam jest wiadomości, ile chcecie. Ile chcecie. A my tutaj mamy inne cele. My musimy rozmawiać o czym innym. Czekaj, ustawię. No, cześć wam, witam was serdecznie. Tak, tak, niech te wiadomości tam sobie lecą w tle. A ja, a ja chciałem przejść do tego, do czego mam przejść. A więc, yy, yy, a więc yy, do wiecu kamrackiego, yy, yy, gdzie yy, rodacy kom, kamraci Kristiansand, yy, byliśmy tam, yy, odwiedziliśmy War- Warszawę. Yy, dla mnie to było wydarzenie wręcz życiowe, yy, ponieważ w Warszawie byłem pierwszy raz. Wstyd o tym mówić. Tak, tak, wstyd o tym mówić, ale w Warszawie byłem pierwszy raz. Ale za to byłem na wiecu. Połączyliśmy przyjemne z pożytecznym. Tak jak wspominałem tam na którymś filmie wstecz, udało się połączyć przyjemne z pożytecznym i byliśmy tam na, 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 na wiecu i braliśmy aktywny udział w tym, co się tam dzieje.
Był to intensywny pobyt, trzydniowy, wymagający dużo kondycji od nas, bo to były długie dni. Dużo się działo. Ja chciałem dużo zobaczyć, z tego względu, że pierwszy raz tam byłem, a więc Darek, mój kamrat, miał przy mnie kupę roboty. Bardzo Ci dziękuję, Darek, za to, co zrobiłeś i w jaki sposób po, po, pokazałeś mi stolicę. Yy, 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 tak. Yy, muszę przyznać, że warszawiaki dosyć są yy, zainteresowani, to znaczy mówię o tym wiecu, byli dość zainteresowani. Yy, no, mówię to z pewnym przymrużeniem oka. Przystawali tam się, przyglądali, w szczególności się przyglądali tej sytuacji, jak, jak były, jak były rozkładane. Nie wiem, czy widzieliście tam na innych, na innych filmach, bo wiec jest szeroko pokazywany. No może nie szeroko, ale jest pokazywany po internecie. Kto jest zainteresowany tematem, to na pewno to widział. Byli zainteresowani tym, jak zostały wyciągane worki, czarne worki, które miały, które miały symbolizować zwłoki, pola, zwłoki żołnierzy, żo, żołnierzy. Bo taki miał być symbol tego. No, więc to było takie, takie tam, zro, zrobiło nas się nagle więcej yy, yy, przy, przy mównicy. Także, także cel został yy, zdobyty, że, że tak powiem. Yy, tak. Yy, zrobiło to chyba takie wrażenie, tak pobudziło wyobraźnię co niektórych, że jeżeli nie postawimy wyraźnego stop, że jeżeli nie wyrazimy się w sposób y, oczywisty, że jesteśmy przeciwni temu, że Polska y, nie wyraża zgody na to, żeby Polsce, polski, polscy chłopcy i polskie dziewczęta brały udział y, w tym, to może nas to, może nas to spotkać. Może nas to spotkać. Yy, yy, to, to tylko tak, takie przypomnienie o tym, o tym, bo to było takie, takie, to było takie dobre, to było takie yy, wy, wymierzone było w cel. Przekaz był bardzo prawidłowy, za co, za co dziękuję organizatorom. Tak. Porobiliśmy też swoją, sesję fi-, fil-, filmową. Mamy zdjęcia i mamy filmy. Przy tym filmie tutaj będę chciał pokazać, ja dołączę te filmy i te zdjęcia do... Bo jak będziecie klikać, to poszukacie, tam się gdzieś natkniecie na te nasze filmy, które porobiliśmy z Darkiem, żebyście zobaczyli na to od naszej strony, tak jak my to widzieliśmy. Tam zobaczycie troszkę Warszawy, troszkę w, w, własnych wywodów, tam trochę, trochę będzie do pośmiania, może trochę do smutku. Zresztą zobaczycie to sami. Yy, tak. Yy, co jeszcze, jeżeli chodzi o wyjazd i o wiec? Przywieźliśmy, nie przyjechaliśmy z gołymi rękoma. Nie, nie, nie. Yy, przywieźliśmy, o, przywieźliśmy takie nalepki. Będziemy chcieli je rozpropagować tutaj troszkę w Norwegii, żeby Polacy tutaj zamieszkujący natykali się albo napotykali na te nalepki i byli świadomi tego, że, że Polacy, że rodacy kamraci Kristiansand nie próżnują. Nie, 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 nie. Będziemy walczyć o swoje. Przywieźliśmy również biuletyn numer sześć. A więc to sześć zdradza nas trochę, że jesteśmy na początku, ale myślę, liczę na to, że z, z waszą pomocą zwracam się do tych osób, które, które nie są kamratami, a przyglądają się nam i naszym poczynaniom. Liczę na to, że wspomożecie troszkę nasze działania tutaj propolskie, że, że tak nawiasem mówiąc, zastanawiamy się, zresztą nie ma się nad czym zastanawiać, będziemy chcieli, będziemy chcieli, myślimy nad organizacją Rodacy Kamraci Norwegia. Musimy się trochę rozpoznać w temacie, żebyśmy byli bardziej upodmo-, upodmiotowieni. Ale to tyle na tą, na tą chwilę. Stowarzyszenie jak najbardziej byłoby wskazane. Trzeba to rozważyć. A wrócę jeszcze do tego biuletynu. Tak to wygląda. Kamrat. Piękne zdjęcie na początku. Piękne zdjęcie na, na, na początku. O. W środku fajne tytuły. Fajne tytuły. Na przykład Yy, dro- fajny tytuł. Drogie mamy i żony, nie wiem co, co tam pisze. Czytajcie. Yy, drogie, drogie matki i żony, nie pozwólcie iść swoim synom i mężom yy, na nie swoją wojnę. Yy, tak jak już jesteśmy yy, przy tym temacie, to może o, ogląda mnie jakaś mama, która ma syna w wieku poborowym albo w tym, gdzie będzie musiał pojechać tam na te ćwiczenia. Yy, droga mamo, nie pozwól na to. Yy, yy, ty jako mama yy, masz, yy, masz, masz prawo walczyć o swoje, o swoje, o swoje dziecko. Nigdy w życiu na to nie pozwól. Yy, bądź konsekwentna w, dzia- w działaniu. Yy, masz szeroki wachlarz broni do użycia. Szeroki. Wy, wykorzystaj każdą. Nie pozwól, żeby twojemu dziecku stała się krzywda. Yy, jeszcze raz chcę wrócić do biuletynu. O, masz. O, masz. Fajny, fajny, na przedostatniej stronie. Przyłącz się do nas. Przyłącz się do nas. Z Wojtkiem. O ile sobie, o ile dobrze kojarzę, o ile dobrze kojarzę, to Wojtek tutaj jest na polach Grunwaldu z flagą, jak, jak, jak zwykle zresztą. Co on kilometrów narobił po tym Grunwaldzie, to, yy, to wiedzą tylko te osoby, które śledzą N P T V, yy, N P T V, yy, P L, yy, bo to jest, tak, to jest prawdziwy Polak. Yy, tam są przez niego ścieżki wydeptane w tej trawie. Yy, yy. Tak, co my tutaj jeszcze mamy? Co my tutaj jeszcze mamy? O, mamy piękne zdjęcie. Piękne zdjęcie. To zdjęcie nam towarzyszyło tam, jak byliśmy, jak byliśmy. Tak, na mnie ono robi bardzo, bardzo mocne wrażenie. Tak, jest tutaj też o... Ważne tutaj jest o, o zmianach, jeżeli chodzi o oświatę. Co nas w Polsce czeka, jeżeli nie zainterweniujemy w porę. Te prace już trwają. Chodzi o to, żeby polskie dzieci nie uczyły się po polsku. Ja nie mam tego tematu, yy, że tak powiem, yy, Nie zajmuję się tym, bo po prostu no nie sposób wszystkiego wiedzieć. Ale to, co się dzieje w oświacie, to jest bardzo niepokojące i należy się tym zająć. A więc yy, na pewno warto, warto kupić. Poszukajcie, jak będziecie mieli pytania albo będziecie chcieli nabyć biuletyn, to bardzo proszę, napiszcie w komentarzu albo, a jak nie, to zgłoście, to jak mieszkacie gdzieś dalej, to zwróćcie się do osób, które bliżej są z kamractwa, poszukajcie ich. Poza tym takie jest nasze zadanie na Furtok dwadzieścia jeden. Przypominam, szukamy Polaków wobec siebie, wokół siebie. Musimy, mus-, musimy się skupiać. Musimy mówić jednym, jednym językiem. Swoim językiem, polskim. Yy, tak. Yy, co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze miałem z tej Warszawy? Coś jeszcze miałem, ale mi uciekło. Cholera jasna. Dobra, aha, bo mam książkę. Gotówka to wolność. Przypominacie sobie? Yy, tam na którymś filmie dla nowych osób, dla nowych osób ja wspominam o tej książce. Bardzo proszę, yy, nie zwracam się dla moich, do moich tych, którzy towarzyszą mi. Przypominam, że jest nas niewielka grupa, niewielka społeczność, dziesięć osób, yy, jest nas takich chyba stałych, a tam parę dziesiąt yy, jest osób, które przypadkowo wchodzą na Furtok dwadzieścia jeden. Więc do tych osób się właśnie zwracam, żeby przypomniały, żeby weszły, poszukały tego filmu, gdzie mówię o gotówce. To, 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 no to tyle. Nie ma czasu dzisiaj na książki. O zdjęciach mówiłem, tak? Że, że przykleję je gdzieś, żebyście mogli sobie zobaczyć to, jak to wygląda z naszej strony. Wybory, ważna sprawa. Ja niestety planowałem sobie, żeby do, do siódmego kwietnia pojechać do Polski, bo taki miałem plan. To już jest plan od miesiąca przynajmniej. Niestety w ostatniej chwili pokrzyżowało się wszystko. Nie będę mógł pojechać. Nie będę mógł pojechać. Muszę zostać tutaj, w domu. Pojadę, bo tak muszę tam być, ale niestety będzie to po siódmym, a więc będzie już po wyborach. Tak, a tak sobie kombinowałem, żeby tam pomóc chłopakom i dziewczętom w wyborach. Oczywiście od strony technicznej, tam gdzie, tam gdzie mógłbym. Żeby coś podwieźć, coś przytrzymać, cokolwiek. Żeby, żeby, żeby jak najwięcej, żeby jak najwięcej rodaków, kamratów znalazło się Żeby zostało sołtysami, żeby zostało w Radzie Gminy, żeby zostali wy, wy, wybrani na burmistrzów, na wójtów, żebyśmy zaistnieli w życiu społecznym w Polsce. To jest bardzo ważne. Zachęcam cały czas do wspierania kam, kamratów. Mnie tam nie będzie, ale jak osoby, które słyszą, będą słyszeć to, co ja mówię teraz, to bardzo proszę, żeby odszukały i żeby tam w miarę możliwości jak najwięcej dopomóc. A więc ludzi świadomych. Yy, przypominam, że zarejestrowana jest partia Rodacy Kamraci. Także nie jesteśmy tutaj yy, nic gorsi od PiS, P O, P S L i ta partia dwa tysiące pięćdziesiąt z moim yy, idolem Hołownią i tak dalej. Yy, tak, trzeba wykorzystać to. Ważne jest, żeby wziąć udział i, prze, i, prze, i przeciwstawić się temu, co robią rządzący, żeby wyhamować tą, tą, yy, tą kulę, kulę śnieżną. Ta tocząca się, wiecie, co wspominam o niej prawie przy każdym razie. Tak. Yy, yy. Chodzi o to, żeby się z tym zmierzyć teraz, bo jak nie zmierzymy się teraz, to zderzymy się z tym, a jak trzeba się będzie zderzyć, to będzie boleć. Tak. Będzie płacz i zgrzytanie zębów. I chodzi o to, żeby nie dopuścić do tych drastycznych sytuacji. Ja w to święcie wierzę, że jak się weźmiemy za robotę, to mamy szansę na to. Yy, I stawiać na, na Polaków. Nawet, którzy, nawet tych, którzy może wydają nam się niekompetentni do końca, bo to dla nich prawdopodobnie będzie pierwszy raz takie uczestnictwo. Ale na co ja stawiam? Oni mają w sercach, oni Polskę mają w sercach. Oni P I N, polski interes narodowy, mają w sercach. I na to stawiam. Ja osobiście na to stawiam. Ja liczę na to, że wy też.
E, trzeba zresetować to życie po-, polityczne. Trzeba w-, trzeba kliknąć PIN, tak jak w telefonie. Nie rozpoczniesz żadnej roboty, jak nie wdusisz PIN. Polski interes narodowy. Dopiero wtedy będziesz mógł przejść do dalszych działań. Tak samo tu. PIN. Polski interes narodowy. To jest jakby punkt wyjścia. A te osoby, które będą z-, startować z ramienia, z naszych pozycji, rodacy kamraci, to są takie osoby, które w sercach mają PIN. Tak. Pozdrawiam ich serdecznie, mimo tego, że się nie znamy. Tak. No to co? dwadzieścia dwie minuty minęły. Oj, będę miał przykre kon- konsekwencje. Bo zawsze mnie prosi, żeby robić te filmy jak najkrótsze. Jak najkrócej. Wtedy mam... Dobra, nie będziemy gadać o tym. Życzę wam dużo dobrego, spokojnych świąt wielkanocnych. Życzę wam mokrego dyngusa i smacznego jajka. I w ogóle wam życzę dużo, dużo dobrego. Trzymajcie się. Na razie.